Witajcie moi drodzy. Pokażę wam dzisiaj przepis na pizzę z szynką. Rox, co o tym sądzisz? Będzie dobre. A więc oto składniki. Mąka, sól, jajka, chili, szynka schabowa, oregano i sos pomidorowy. Ber, ber, ber. Rox, nie wygłupiaj się. Oj, panie Kurowski. Sypiemy mąkę. Jajko. Ugniatamy. Teraz chili. Kawał szynki. Sól. Sos pomidorowy. I nowe oregano. Do piekarnika na 15 minut. I czekamy. BR. Gotowe.
Yum yum, yum yum, yum yum, yum yum.
I co, profesorku? Super.